Witam. Poniedziałek 13 kwietnia. Patrząc na wydarzenia ostatniego tygodnia, zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych, zacząłem mieć wrażenie, że być może obserwujemy koniec symetryzmu jako postawy wobec systemu politycznego. Jak to rozumiem, polegającej na tym, że obie strony politycznego podziału są obarczone tak dużymi zarzutami, że w zasadzie są siebie warte i nie dostarczają powodu, żeby na którąkolwiek z nich głosować, czy którąkolwiek z nich popierać. Taka sytuacja, gdzie uważa się, że obie strony działają w sposób głęboko nieodpowiedni, wadliwy, to powoduje absencję wyborczą, która w Stanach Zjednoczonych często ma ponad 50%, ponieważ u przeciętnego człowieka polityka republikańska powoduje zgrozę, a polityka Partii Demokratycznej obrzydzenie. No i człowiek musi wybierać. Czasem obrzydzenie bierze górę, czasem zgroza, czasem są mniej więcej równe i człowiek zostaje w domu. Ale ostatnio widzimy coś nowego. Ta absurdalna, horrendalna koncepcja organizowania wyborów podczas pandemii, którą usiłuje przeforsować Prawo i Sprawiedliwość, pokazuje, że przy wszystkich zarzutach, jakie można stawiać drugiej stronie, nieudolności, krętactwa, ślamazarności i tak dalej, niemożności kontaktu, komunikowania się z wyborcami, to jednak po jednej stronie mamy te wszystkie zarzuty, które są ważne i istotne, ale po drugiej stronie mamy podłość i kierowanie się, zupełny brak względu dla ludzkich losów. I to powoduje, że możliwości symetryzmu jako sposobu patrzenia na rzeczywistość polityczną się wyczerpują być może i trzeba będzie zacząć szukać czegoś innego. Ale miałem nadzieję, że opozycja w Polsce wykorzysta tę możliwość i powie jasno: nie pozwalamy.
Wybory w sytuacji pandemii są absurdem. Pomijając już względy zdrowotne, od kilku tygodni nie można prowadzić kampanii politycznej. A do tego jeszcze dołączymy zagrożenie zdrowia i życia powodowane albo przez ustawianie się w kolejkach, albo przez dotykanie tych przesyłek, przez listonoszy, przez pracowników komisji wyborczych. To są dziesiątki powodów, dla których cała ta sytuacja jest zupełnym absurdem. Ale zamiast powiedzieć jasno, słucham przez ostatnie kilka dni tego, co mówią w radiu przedstawiciele opozycji, brzuch mnie boli, jak to słyszę, bo zapytani o to, czy będą brać udział w wyborach, mówią, że no, nie wiedzą, że to trzeba się będzie zdecydować, że to jest trudna decyzja, że to rozważą. Co tu jest trudnego? Jest w polityce czas działania i jest czas dawania świadectwa. Jeżeli nie można działać, to trzeba dać świadectwo. I czasem za to się ponosi konsekwencje. Opozycja powinna jasno powiedzieć, nie bierzemy udziału w tym absurdzie. Chcą sobie robić wybory, niech sobie robią. Stanie do nich Duda i ten pan, który w tydzień zebrał 100 tysięcy podpisów i będą, prawda, konkurować i Duda będzie miał 97% poparcia i wygra przy 20% frekwencji. Jeśli ma takie ambicje, jeśli chce być polskim Łukaszenką, niech będzie. Nie możemy tego uniemożliwić, ale możemy powiedzieć jasno. Nie bierzemy w tym udziału. Nawet bojkot to jest niewłaściwe słowo, bo bojkot to byłby za duży zaszczyt dla tej propozycji. Ale opozycja być może niestety nie skorzysta z tej możliwości i da się wciągnąć po raz kolejny w beznadziejną rozgrywkę z Prawem i Sprawiedliwością. Czyli mamy teraz sytuację, gdzie być może będziemy widzieli koniec symetryzmu, a być może nie. To zależy od tego, jak partie demokratyczna w Stanach czy partie opozycyjne w Polsce sobie z tym problemem poradzą. To jest sytuacja ze Stanów Zjednoczonych, ze stanu Wisconsin, gdzie w ostatni wtorek republikanie zafundowali swojej społeczności udział w wyborach. Informacje pochodzą z pisma internetowego Vox.
Tysiące wyborców być może będą pozbawieni swojego głosu, ponieważ nie otrzymali na czas pakietów wyborczych, które teoretycznie mogliby nadać zamiast stać w kolejkach, ale ponieważ system był obezwładniony, przeciążony przez te miliony pakietów, które trzeba było rozdysponować, bardzo wielu wyborców ich nie otrzymało do wtorku. Natomiast był bezwzględny wymóg, że te pakiety muszą mieć stempel pocztowy z właśnie dnia wyborczego. I to zmusiło tych wielu wyborców do tego, żeby wybierać albo zrezygnować z udziału w wyborach, albo stanąć w kolejce. Teraz sąd Wisconsin <clears throat> wydał decyzję, która, ponieważ ten cały proces został zaskarżony i sąd wydał decyzję, że te pakiety wyborcze mogą być nadane po wtorku, że ta data stempla pocztowego z dnia wyborów nie jest obowiązująca. W jakimś tam zakresie przedłużył ten termin. I wtedy republikański komitet federalny, Republican National Committee, złożył pozew do Sądu Najwyższego z domaganiem się, żeby ta decyzja została odwołana, decyzja sądu z Wisconsin, i żeby przywrócić czy utrzymać w mocy ten termin wtorku jako ostateczny termin nadania pakietu wyborczego. A to, że bardzo wielu wyborców nie otrzymało na czas tych pakietów, no to trudno. Sąd Najwyższy zagłosował według linii partyjnej i ponieważ jest 5 republikańskich sędziów, więc 5-4 większością głosów unieważnił tą decyzję. I teraz dodaje tego szczególnego smaku tej decyzji sytuacja, że Sąd Najwyższy nie zastosował swoich zwykłych procedur, ponieważ ten pozew republikański zawierał w sobie żądanie tak zwanego stay pending appeal. Stay, czyli zatrzymać coś, co jest przedmiotem sprawy, żeby ta decyzja sądu z Wisconsin pozwalająca na przedłużenie terminu nie była utrzymana w mocy, ponieważ, jak oni twierdzili, w przeciwnym razie strona składająca pozew dozna nieodwracalnych szkód.
Czyli będą, jak to się tutaj właśnie mówi, irrevocably injured, nieodwracalne szkody. I teraz oczywiście taką nieodwracalną szkodę, czy jej możliwość trzeba uzasadnić. Ale w tym pozwie nie było to uzasadnione w stopniu, który by zasługiwał na to, żeby taką decyzję Sąd Najwyższy wydał. I w związku z tym, a jaka to jest szkoda nieodwracalna? Ano taka, że jeżeli więcej ludzi głosuje, to szanse wyborcze republikanów się zmniejszają, ponieważ jest to generalna reguła w Stanach Zjednoczonych, że większe uczestnictwo w wyborach zwiększa szanse wyborcze demokratów. Dlaczego tak jest? Z wielu powodów, między innymi dlatego, że wiele osób, które należą do naturalnego elektoratu demokratów, nie są w stanie uczestniczyć w procesie wyborczym, który wymaga parugodzinnego stania w kolejce, co jest zwykłą sytuacją w wielu miejscach wyborczych w Stanach Zjednoczonych. Jest niewiele punktów wyborczych i ludzie często muszą stać po 3-4 godziny. I dla wielu osób jest to niewykonalne. Dla osób, które z niepełnosprawnościami, dla osób starszych, dla samotnych matek z dziećmi, to jest fizycznie niemożliwe, żeby stać przez 4 godziny w kolejce. A te osoby właśnie są zwykle bardziej skłonne głosować na Partię Demokratyczną, ponieważ oczekują od państwa większej pomocy skierowanej do obywateli, do osób w trudnych sytuacjach życiowych. W związku z czym trudności stwarzane przy głosowaniu polepszają szanse republikanów. No i to jest właśnie sytuacja, którą republikanie fundują swojemu społeczeństwu. Chcesz, żeby twój głos się liczył, no to idź stać w kolejce z maseczką na twarzy. Tak więc mamy tutaj też w Stanach Zjednoczonych zaczyna się rysować coraz bardziej jasny wybór. Po jednej stronie jest Partia Demokratyczna, która jest nieudolna, ślamazarna, Często dokonuje rozmaitych krętactw, której zwłaszcza aparat partyjny i szczyty partyjne są często sprzedajne i wysługują się swoim politycznym darczyńcom. Ale po drugiej stronie mamy partię, która się posuwa do podłości. I to jest po prostu różnica, która powoduje, że ta symetria przestaje być sensownym sposobem podejścia do rzeczywistości politycznej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie sytuacja jest taka, jaka jest i to zależy od partii opozycyjnych, jak sobie będą z tym wyzwaniem radzić. Życzę Państwu zdrowia i do usłyszenia.